Czekaj. 4 minuty.
A to... No nie. A chuj, raz się żyje.
Obejrzyj se. Fajne.
Beka na Skype'ie. Szewa. Co to jest?
Obejrzyj se. <laughs> Kulki analne.
Co gdzie?
<laughs> Wafles wyśleć.
Nie chce mi się wchodzić, bo jestem leniem wrednym.
Nie, to nie, trudno.
Water mi wyśle.
<laughs>
O, nie, nie, chuj, że tylko w jedną stronę słuchawek mi to mocniej słyszy niż drugą, bo ja takie coś nie lubię. Nie lubię, kiedy mi w jedno ucho jest muzyka na przykład, a w drugą nie. Nie, takie coś, nie. Niestety tego nie obejrzę.
No słuchaj.
Niekomfortowo ten. A nie, nie chce mi się.
A ile obejrzałeś?
No wiem, że chodzi o sex shop i jakieś tam kulki analne. <laughs>
<laughs>
Dzionia moja, ty moje, nie ma takich jak... Fuck! No moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Coś nie dzieje, lecz na pewno dostaniemy to za darmo. Hej! Dziewczyno moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Dziewczyno moja, serce moje, nie ma takich my dwoje, my dwoje, my dwoje. I don't wanna hear, I don't wanna love, could no be no said. I watch me na bo, hello, continue like my po. Jak poderwać dziewczynę?
User disconnected from your channel.
O, już mogę pobrać plik. Oh yeah. O. Oj, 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 oj. No kurde, długo to się będzie ładować. Ja pierdolę.
Ej, Queter, do końca to obejrzyj.
Co? Nie, później, ale ja to zapisałem.
No dalej.
Zapisałem to sobie. Ja później to będę ten oglądał w głośnikach, bo przez słuchawki to ja nie lubię.
Aha.
Bo to w jedną stronę.